Miało być demokratycznie, tak po amerykańsku, a będzie chyba po polsku. Prawybory w Konfederacji to pomysł odłożony na półkę?
Szkoda. My jako środowisko współtworzące Konfederację optowaliśmy za prawyborami, głównie z tego powodu, że mamy wielu bardzo dobrych kandydatów, którzy mogliby ubiegać się o, o tą reprezentację naszego środowiska. Ponadto opinia publiczna bardzo dobrze odebrała nasze prawybory, tak, te, które zorganizowaliśmy w, w minionym czasie i myśleliśmy, że mieliśmy taką nadzieję, że, że tutaj uda się je również przeprowadzić. Przy czym chcę powiedzieć jedną rzecz, że ta decyzja, która została wypracowana, ona jest też efektem działania demokratycznego. Tak, to, to większość Rady Liderów zadecydowała o tym, że kandydatem Konfederacji ma być Sławomir Mentzen.
Do Rady Liderów i jej działalności jeszcze na pewno w naszej rozmowie dzisiaj wrócimy. Pytanie, czy ta kandydatura, kandydatura Sławomira Mentzena będzie mieć w takim razie poparcie całej Konfederacji, czy będziecie wspierać swojego kandydata już w czasie kampanii?
Ja myślę, że nasze doświadczenia z przeszłości pokazują, że choć jesteśmy takim zróżnicowanym środowiskiem i to bardzo dobrze, potrafimy się pięknie różnić, zawsze gdy była, był czas dyskusji, później był czas działania i myślę, że, że przyszłość pokaże, że, że jest dobrze.
Czyli pan nie będzie miał problemu z tym, żeby wyjść na przykład na opolski rynek i zachęcać ludzi, głosujcie na Sławomira Mentzena?
Ja myślę, że, że nie będę miał takiego problemu.
Powiedział pan, że było wielu innych dobrych kandydatów. Ma pan na myśli chociażby Grzegorza Brauna?
Tak, z całą pewnością i z całą pewnością to jest świetny kandydat. I powiem tak, no, do wyborów jest jeszcze wiele miesięcy, jeszcze się wiele może zdarzyć.
Czyli coś może się zmienić? Ten kandydat może zostać podmieniony?
Ja uważam, że widzimy w Stanach Zjednoczonych, tak?
No widzieliśmy także w Polsce.
Tak, no więc, więc, więc dlaczego mamy wykluczać różnego rodzaju scenariusze w przypadku Konfederacji?